Witajcie w kolejnym naszym filmie. Zaczynamy tego vloga z naszej przyczepki razem z żonką.
Cześć!
Tutaj właśnie pakowaliśmy naszą przyczepę na kolejną naszą podróż. A startujemy jak rok temu do Norwegii, ale tym razem jedziemy dalej na północ.
Norwegii!
Będziemy starać się dojechać na Lofoty. Taki jest plan naszej podróży. No i będziemy Wam pokazywać naszą wycieczkę w tym roku. Także zapraszamy Was na tego vloga i na te filmy z naszej podróży z Norwegii. A zaraz Wam opowiemy, jak będziemy jechać, jak będzie wyglądać mniej więcej nasza droga. No i ogólnie Wam powiem, że w tym roku będziemy jechać troszeczkę inaczej jak w tamtym. W tamtym roku płynęliśmy ze Świnoujścia do Trelleborga. W tym roku postanowiliśmy trochę zmienić naszą trasę i pojedziemy do Gdyni, skąd przepłyniemy Steną do Karlskrony. Jest to troszeczkę bliżej tutaj w Polsce, o 200 km. No i potem jest też bliżej, tam już w Skandynawii też około 200 km mamy bliżej na Lofoty. Jedynie prom płynie dłużej, bo Stena płynie około 10 godzin. A z tego co pamiętam, TT Line płynął około 7, więc te 3 godziny. No ale jadąc przyczepą to i tak nadrobimy ten czas na promie. Także my tutaj już zamykamy przyczepkę i powolutku będziemy startować. Tak wygląda nasza trasa w tym roku. 4,55. Mamy taki czas do przejechania tutaj do portu w Gdyni. Łącznie 542 km. Jak pamiętam, to w tamtym roku do Świnoujścia mieliśmy ponad 7 godzin i ponad 700 km, więc widzicie, że tu jest już różnica. No i potem tutaj płyniemy z Gdyni do Karlskrony i potem będziemy jechać tutaj w stronę Lofotów. I tu jeszcze mogę Wam pokazać, że tu jest gdzieś Trelleborg, tu byśmy dotąd dopłynęli T-Line'em, my będziemy tu i te drogi i tak potem się tam łączą, więc też mamy tutaj trochę zaoszczędzone. Więc dajemy rozpocznij. No i widzicie, że pokazuje tutaj 7 minut po północy, że powinniśmy być. Także startujemy i będziemy się widzieć dalej już na trasie. I robimy sobie pierwszą przerwę. Jesteśmy na wysokości Włocławka na Mopie. Taki parking, niezbyt duży. Tu jest kilka stanowisk dla ciężarówek. A tam jest właśnie ten cały tutaj, nie wiem jak to się nazywa fachowo, te pomieszczenia z łazienkami. Można wziąć prysznic, toaletki. Idzie się dobrze, powiem Wam. Idzie żonka.
Idę z ciuchami, bo jest zimno.
No wczoraj było tak gorąco, a dzisiaj jest 15 stopni pokazuje. No i jest tak dość zimno, bym powiedział. No ale damy radę. Także robimy krótki pit stop i lecimy dalej. Mamy jeszcze 2,5 godziny jakoś, no jakoś tak właśnie pokazuje. Więc myślę, że przejedziemy sobie jakieś półtorej godzinki i zrobimy sobie postój na jakimś mopie na noc i rano sobie wyruszymy do portu. I rozpoczynamy kolejny dzień naszej podróży. Pierwsza nocka za nami, spaliśmy na mopie tutaj autostradowym 40 km przed Gdańskiem. Moja rodzinka już wstała.
Cześć, przed Gdynią, kochanie, chyba.
Przed Gdańskiem?
Przed Gdańskiem?
No, Gdańsk jest wcześniej.
A, to jeszcze mamy kawałek.
Miłosz tam jeszcze leniwiec śpi.
Tak, muszę.
Nam ogólnie zostało jakieś 40 parę kilometrów do Gdyni, więc startujemy. Musimy się jeszcze zatankować. Ostatnie bramki zjazdowe za nami, więc ruszamy w te ostatnie 40 kilometrów i widzimy się prawdopodobnie już w porcie w Gdyni. Powolutku dojeżdżamy już do portu. Zostały nam 3 minutki i niecałe 2 kilometry. Także ostatnie metry i będziemy wjeżdżać już na port. Mamy godzinę 7:17, a nasz prom odpływa o godzinie 9. Tam w instrukcjach było podane, żeby być najpóźniej godzinę przed odpłynięciem, więc myślę, że mamy dobry czas. No i będziemy zaraz tutaj się odnajdywać, także pokażemy Wam, jak to się wjeżdża tutaj do portu. A z tego, co tak obserwowałem na mapach, to jesteśmy już bardzo blisko. Tu są chyba ostatnie zjazdy i będziemy zaraz wjeżdżać już na teren portu.
I'm not done with you. I'm barely even started. I'm not done with you. I barely even started. I'm not done with you. I'm barely even started. And you won't even know what hit you when I'm
Już mamy załatwione dokumenty i bilety. Jedziemy za kamperkiem. Czy to nasz prom? Stena już? Pan nas kieruje na piąteczkę.
done with you. I'm barely even started. I'm not done with you. I barely even.
I jesteśmy już tutaj w kolejeczce na linii numer 5. Dostaliśmy karty pokładowe. No i czekamy. Ogólnie nie wydaje się, żeby było zbyt dużo oczekujących, no ale mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc pewnie się zjadą. A nasz prom właśnie tam wpływał. Nie wiem, czy pokazywałaś.
Stoi, stoi.
Stoi?
Mhm.
No to stoi.
Nazywa się Spirit albo... Nie wiem. Patrzyłam wczoraj na internecie, chyba Spirit albo...
Czyli też mają swoje.
Tak, też mają swoje nazwy jak w TT Line.
Także czekamy. A mamy godzinę 7:24. Zobaczymy, o której będą nas wpuszczać. A tak wygląda nasz prom, który niedawno tutaj wpłynął. Praktycznie w tym samym momencie, jak wjeżdżaliśmy, on też wpływał. Zobaczcie, tam auta dopiero zjeżdżają, które przypłynęły.
Ze Szwecji. Także czekamy na rozładunek, jak wszyscy wyjadą. No i będziemy wtedy sobie wjeżdżać. Tutaj stoją te ciężaróweczki, za nimi stoi nasza przyczepa. Jest kilka kamperów, kilka przyczep, więc będziemy sobie tutaj cierpliwie czekać, żeby wjechać i płynąć w stronę Szwecji. Jak Miłosz wrażenia? Duży czy mały? Większy jak w tamtym roku?
Tak.
Chyba tak, nie? Tak mi się też wydaje, że jest większy. No chyba, że takie wrażenie robi. No ale jest duży. A tu zobaczcie. Nówki sztuki Volvo. Świeżutko przypłynęły z Karlskrony. Zobaczcie, jak tu jest wszystko zabezpieczone. Tarcze, klocki takimi pokrowcami. Także Volvo jednak dba o swoich klientów. A my teraz idziemy do przyczepy i będziemy sobie cierpliwie czekać. I ruszyło się. Pierwsze auta wjeżdżają. Mamy godzinę 8:15, więc 45 minut do odpłynięcia. No i myślę, że wyrobimy się z takim czasem. A tam jeszcze do góry schodzi ktoś z pokładu tym rękawem. I wjeżdżamy. Zobaczcie, tak to wygląda. I teraz pod tą górę tutaj musimy się wdrapać. Także myślałem, że to będą wpuszczać w kolejności, jak stoimy na pasach, a to różnie wpuszczają. Raz z pierwszych pasów, raz z kolejnych. No i zaraz będziemy na promie.
I'm barely even started, and you won't even know what hit you when I'm done.
I stoimy. Jesteśmy na linii numer 4. Autka obok wjeżdżają. A my się wypakowywujemy i szukamy teraz wejścia. Tak wygląda prom. Tu stoi nasz zestawik. Zobaczcie, tam są jeszcze pasy wolne, więc nie wiem, czy jest tak mało chętnych na rejs, czy jeszcze wjadą za chwilkę. A my idziemy w tamtym kierunku i będziemy szukać wejścia już typowo na prom. Także podążajmy.
Ahoj, przygodo!
Ahoj! Wchodzimy. Tutaj jest kolejne przejście na kolejne miejsca parkingowe. Tutaj jest więcej aut, więc myślę, że nie ma zbyt dużo ludzi chyba, żeby płynąć. Tak wygląda nasz prom.
12 pięter, a my idziemy na górę. Miłosz tam obczaił chyba już, gdzie my to mamy się kierować. Stoi dwóch panów, którzy tutaj informują nas o wszystkim, gdzie mamy sobie wejść i co znajduje się na każdym pokładzie, więc bardzo fajnie. A tu zobaczcie, jakie duże mentosy. Gigapaka. Ale to będziemy wam wszystko pokazywać już, jak będziemy płynąć. Jak na razie idziemy szukać miejsca do rejsu. I ruszyliśmy, wybiła godzina 9, także punktualnie prom wystartował. Wypływamy powolutku tutaj z portu w Gdyni. Tu możecie zobaczyć wojskowe sprzęty. Tam jest port kontenerowy. Tutaj ogromne szalupy ratunkowe. A tu zobaczcie, jaki ogromny komin. I mamy tylko nadzieję, że nie będzie nami zbytnio bujać, bo dzisiaj wieje. I to tak dość konkretnie. No ale myślę, że jakoś damy radę. Opuściliśmy już port w Gdyni. Wypływamy już na takie większe morze. Tam daleko widać Półwysep Helski. Może kamera to pokaże. I z tego, co tak patrzyłem na mapie, to będziemy ten Półwysep Helski opływać. Tak, tam, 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 tam. I będziemy płynąć w stronę Szwecji. Także może jak się uda, to nagramy wam Hel z tej perspektywy. Miłosz wypatruje ryb chyba. No na pewno jakieś ryby tam pływają, jakieś malutkie. No ale myślę, że ich tu nie zobaczymy. Woda taka ciemna. Ale fajnie, bo mimo że taki wiaterek jest, to słoneczko świeci i jest naprawdę fajnie i ciepło. A tak wygląda nasz prom. Mamy, jak możecie zobaczyć, 12 poziomów, z czego od drugiego do szóstego to są poziomy dla aut. My mamy auto na poziomie piątym. Aktualnie jesteśmy na poziomie 10 i tak sobie tutaj z misiunią chodzimy i zwiedzamy. A tu jest plan poziomu 10. Jak możecie zobaczyć, klub nocny, klatki schodowe i wyjścia na taras. Także tak wygląda poziom 10, a my idziemy dalej zwiedzać. Teraz spacerujemy po poziomie 8. Przyszliśmy do takiej sali gier. Tu można jeździć na motocyklach, jakieś wyścigi. Tu jeszcze mamy automaty.
I maszynę, gdzie można coś wygrać. Bardzo dużo automatów jest na tym promie. Tutaj jednoręki bandyta. Dalej mamy sklep. Taką drogerię bardziej. I alkohole. Chyba że tam głębiej coś można jeszcze innego kupić, ale z tego co widzę, to taka drogeria i tam dalej widać butelki z alkoholami. No jak widzicie, ciągle jakieś automaty. Przeszliśmy teraz na siódmy poziom, ale na siódmym to praktycznie same kajuty, jak możecie zobaczyć. Łóżeczka, jakieś pomieszczenia na bagaże. Więc tu za bardzo Wam nie pokażemy nic ciekawego. Idziemy jeszcze na dziewiąty, tam gdzie aktualnie siedzimy. I to będzie chyba ostatni poziom, gdzie możemy Wam pokazać coś ciekawego tutaj na tym promie. Także misia prowadź na dziewiąty. Dwa do góry, teraz na ósmy i potem na dziewiąty. No i ogólnie na poziomie dziewiątym jest restauracja, bufet i miejsca dla dzieciaków. Także zaraz Wam to wszystko będziemy pokazywać. Tak szybko przejdziemy, bo też nie chcę tutaj innych nagrywać. Aktualnie jest przerwa, wszystko pozamykane. Ale jak widzicie, kolejne automaty. Więc chyba duże zainteresowanie takimi automatami musi być, skoro jest ich aż tak dużo. A tu jest cała ściana z automatami. Także naprawdę jest tego sporo. Myślę, że na nocne rejsy, na nocnych rejsach są dość mocno użytkowane. Tutaj nawet jest scena, gdzie można robić koncerty. No i tak wygląda tutaj restauracja. Takie miejsca dla dzieciaków. Też z automatami. Na promie mamy jeszcze atrakcję. Gramy właśnie w bingo. Tam panowie prowadzą całą tutaj rundę.
Mili Państwo, finałowy bingo, bo my tutaj moglibyśmy gadać do Was w nieskończoność.
I teraz mamy właśnie finałową rundę.
Ja jestem fanem naszych statków, a Jacek przewodnikiem, także
Trzecią. Jak na razie nic nam nie udało się wygrać, ale będziemy próbować.
Trzymajcie kciuki.
moglibyśmy Wam naprawdę dużo jeszcze opowiedzieć, ale pewnie chcecie finałowe bingo, a finałowe bingo to trzecia runda, trzeci dolny kwadrat.
Trzymajcie kciuki, może wygramy koszulkę. Także są animacje dla dzieci, no i są też dla dorosłych.
Ja.
Jak możecie zobaczyć, dopłynęliśmy, wyjeżdżamy właśnie tutaj już z portu. No i będziemy jechać w stronę północy. Najpierw Szwecja, potem Norwegia. Także będziemy Wam nagrywać tutaj resztę drogi i co będziemy tutaj zwiedzać i porabiać. A jak na razie to musimy wyjechać z portu i znaleźć jakąś miejscóweczkę na dzisiejszy nocleg. Także widzimy się w dalszej części tego filmu. Znaleźliśmy miejscóweczkę na dzisiejszy postój. Będziemy spać w takim miejscu. Jest to taki parking tutaj przy drodze. Za tymi drzewami, jak słyszycie, tam jest droga, zresztą też ją widać, że auta jeżdżą. Tutaj są sanitariaty, taka wiata, gdzie można sobie tam iść zjeść. No i tak będziemy sobie dzisiaj spać. Przejechaliśmy, nie wiem, około 70 km, 80. Mamy 21 za chwilkę. No i tak będziemy tutaj, jak powiedziałem, już nocować. Ja już czuję zmęczenie, mimo że płynęliśmy 10 godzin, to powiem Wam, że jestem zmęczony. Mimo że nic na tym promie nie robiłem, to nie wiem czemu, czy wczoraj się nie wyspałem, bo spałem tylko 3,5 godzinki, więc pewnie to też ma to wpływ. No i stwierdziliśmy, że nie będziemy jechać na siłę, bo i tak mamy dużo czasu na dojazd na Lofoty, więc nie ma sensu się spinać. Co niektórzy już tutaj nam padli, w przyczepie już sobie tam smacznie śpią, zobaczcie, leżą. Dwa brzdące po wygłupach w bawialni i
Boże, jak one się dzisiaj wybawiły. Masakra.
także na promie naprawdę było dość sporo atrakcji dla dzieci i nie tylko.
Dużo atrakcji.
Zresztą pokazywałem Wam to wcześniej na tym filmie, a my teraz się tutaj jakoś troszeczkę odświeżymy, zjemy sobie kolacyjkę. No i widzimy się już w kolejnym dniu, także do następnego vloga. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie nasze filmy. Będzie nam miło za każdy komentarz, lajka i subskrypcję. Także do jutra i do następnego vloga. Na razie, cześć.
I'm not done with you. I'm barely even started.